Cześć! Dzisiaj robimy projekt zupełnie dla fanu. Ostatnio na pokładzie brakowało nam rozrywek, dlatego zrobimy sobie dzisiaj minigolfa. O! Za pierwszym razem! Projekt będzie budżetowy, ponieważ konstrukcję zaprojektowaliśmy z M D F-u, który mamy tutaj odpadowy, a wykładzina będzie z takiego, z takiej sztucznej trawy z Castoramy. Ten kawałek kosztował nas jakieś piętnaście złotych, więc to nie było nic drogiego. No a tak to będziemy wszystko łączyć na śruby. To też jest wydatek dosłownie kilkudziesięciu groszy. My będziemy wycinać konstrukcję Bożenką C N C, dlatego że mamy dostęp do takiej maszyny, ale konstrukcja jest na tyle prosta, że jak będziecie chcieli to u siebie wykonać zwykłą piłą, to też dacie radę. Bożenka nam wszystko ładnie wycięła. No i teraz nastąpi chwila prawdy, czy ja wszystko dobrze zaprojektowałem i się wszystko ładnie złoży. Mamy tutaj już wszystkie elementy, zaraz je zacznę składać. Jak widzicie, w tych podłużnych zrobiłem takie wpusty, żeby mi się łatwiej składało, ale znowu, jeżeli nie macie frezarki C N C, spokojnie możecie sobie zrobić taką konstrukcję bez takich wpustów, będzie dużo prostsza. No i teraz chwila prawdy. Wstępnie wszystko złożyliśmy, teraz jak to poskręcamy wkrętami, to powinno działać. Przygotowałem sobie wiertarko wkrętarkę, więc najpierw wiercimy otwory, później wkręcamy wkręty i konstrukcja zaraz gotowa. Na razie wkręcam po trzy wkręty z każdej strony, żeby zobaczyć, czy wszystko jest dobrze spasowane, bo jeżeli coś będę musiał poprawić, to wykręcę tylko trzy wkręty, a nie dziesięć.
Dobra, teraz wyczyścimy powierzchnię. Wyczyścimy też siebie. Ponieważ brudną część robót już mamy za sobą. Teraz najprzyjemniejsza część. Zobaczymy, jak wygląda nasza trawa. Nawierzchnia już jest praktycznie gotowa, teraz musimy ją tylko przytwierdzić. Mamy tutaj pneumatyczny taker. E, jeszcze z niego nie korzystałem, więc trochę się boję, żeby nikogo nie zabić, ale zobaczymy. No i pięknie, wszystko działa. Jeszcze dotniemy tą końcówkę i będzie gotowe. Ok, teraz pokażę Wam coś fajnego. Kij golfowy, pokład Makerspace, zrobiony przez chłopaków. Więc zaraz zrobimy pierwszą próbę. A tutaj mamy naszą własną piłkę golfową, wydrukowaną na drukarce Mateusza. I możemy zaraz działać. Jedyne, co nam brakuje, to dołka. Tutaj mamy taki woreczek i będziemy z niego robić dołek golfowy. No i tutaj mamy taki już ręczny taker, bo tym takerem pneumatycznym nie mogliśmy tam dojść. No i spróbujemy to w ten sposób zadziałać. Ale mamy bardzo długie wszywki, więc pewnie trzeba będzie dobijać je młotkiem, ale to się zaraz okaże. Ja myślę, że jest ok. Będzie działało. Możemy zrobić pierwszy test. Piłka.
Wow!
Możemy zacząć się bawić. Kto pierwszy? Wiktor?
Może być.
Nie za mocno. O! Za pierwszym razem!
Zostałeś nominowany. Dałeś mi ten przywilej nagrywania porażki Michała, dzięki.
Dobre.
Bum. Chyba nie jeździli. O, jednak.
<laughs>
Chyba ten kij powinien być troszeczkę pod kątem.
Tak, jest, on jest pod kątem, tylko w złą stronę.
<laughs> Tak się...
<laughs>
Oho, w ten sposób może trzeba nim uderzać.
No!
Yeah! Za pierwszym razem! Ten projekt nam się bardzo dobrze udał, bo zaczęliśmy w sumie działać o godzinie jedenastej, a teraz mamy jakąś dwudziestą i mamy pełen sukces. Chłopaki bardzo szybko ogarnęli piłkę i kij.
No, Mati szapoba za, za lakierowanie kijka, to jest sztos.
W godzinkę zrobiony kijek.
No.
Rzadko kiedy udają się projekty tak szybko zakończyć i z takim sukcesem.
Jaki z tego wniosek? Trzeba robić wspólne projekty grupowe.
Tak. I je kończyć.
Razem.
Tak.
I dawać Bartkowi do montowania.